Podawam kiedyś do kibla spłuczkę? Dobra, czekaj, to jest jedna z najważniejszych rzeczy na świecie. Rozróżniane są dwa rodzaje toalet. Mamy toaletę z półką i toaletę bez półki. Jaką toaletę macie u siebie w domu? Jestem wielką fanką toalet z półkami i zawsze jak ktoś zadaje mi pytanie, ale po kiego wała ci toaleta z półką? Co lubisz swoje rzeczy oglądać? A ja tak mówię, nie. Wtedy, kiedy masz na przykład sytuację, że musisz zanieść jakieś próbki albo różne inne rzeczy do badań, to w tym momencie nie masz problemu wygrzebywania gdzieś tam tego, tylko możesz to normalnie ogarnąć i masz święty spokój, nie? Chciałabym mieć z półką, żeby łatwiej się zdjęcia <laughs> robiło. Ja pierdolę. To to działa tak, że ja zauważyłam, że teraz w sklepach jest coraz mniej toalet z półką i mnie to wkurwia, bo to znaczy, że normalnie ze świecą szukać toalety, która będzie miała półkę. Nienawidzę toalet bez półki. Nie cierpię. Wiecie dlaczego? Dlatego, że jeżeli jakoś wam niefortunnie coś się tam osunie, albo nie wrzucicie sobie dosłownie pięciuset rolek papieru do środka, to dos- dosłownie macie taki pocałunek Posejdona. On tylko tak patrzy na ciebie, widzi, że nie ma półki, oho, siada. I widzi tylko ten taki mały otworek. To twoja dupa. I w tym momencie ma takie, oho, leci, będzie plum i nagle jest takie plum. I tylko to, co słyszysz, to taki mokry pocałunek, taki w dupsko. Dlatego lepsze są toalety z półką. Nie ma tego problemu. No kurde, kurwa, neri pizzę jem. Smacznego. No to ja mam bez, no ja teraz też mam bez i mnie wkurwia. Dlatego zawsze, kiedy jadę do domu, do Szczecina, ja oddycham z taką ulgą, mówię, Jezus Maria, w końcu normalna toaleta. Jak ktoś wypuszcza jakieś gwiazdy śmierci, to jest pocałunek Posejdona imo. <laughs> No przepraszam bardzo, ale co to ma znaczyć? No nie wiem, no jak masz wodę i nagle coś do niej leci, nie wiem, telefon, to się robi plum! <laughs> Telefon! Jak ktoś sra cegłami, to ma pocałunek Posejdona. No nieprawda! Nawet jak, mo- inaczej faceci, jak oddajecie mocz, to wam nie chlupie nic, jak, jak sikacie na stojąco na przykład? No to przecież po muszli też się rozbryzga.
Jeszcze pod kątem dobrym.
No jak to pod kątem dobrym? Znaczy inaczej, jak jesteś u siebie w domu, to po kiego wała na przykład, nie wiem, stać i się męczyć, kiedy można usiąść, nie? Ale jak jesteś na przykład, jesteś kobietą i jesteś w toalecie takiej publicznej, no to nie usiądziesz, bo jeszcze jakiegoś kurwa grzyba dostaniesz. To jest w ogóle przerypana sytuacja, nie? Idziesz sobie na przykład, nie wiem, do jakiejś toalety i nawet gaciami lekko ci się omsknie coś przez przypadek, bo nie wiem, <laughs> pocałunek Posejdona czy coś, żeby uniknąć, nie? Nagle robisz taki unik, ła! I się okazuje, że gdzieś się smyrnąłeś czymś, a potem nagle pek, grzybica. Ile ja razy słyszałam takie historie? Dlatego mówię, ja mam lęk przed publicznymi toaletami. Nigdy nie chodzę do toalet publicznych. dwanaście godzin mam trzymać? Chuj, trudno, będę trzymać. Niezdrowo? Trudno. Wystarczy podkręcić strumień i wszystko jest pod kontrolą. Znaczy inaczej, dla, ja, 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 nie mam, ja nie mam pindola, więc jakby mi jest to dziwnie sobie wyobrazić. No bo tak, jak masz pindola, no to on jest taki Taki glutek, nie? Taki wiecie, bez niczego. W sensie to tam jak, jak łapiesz, to czujesz, że leci ci strumień i wtedy przyciskasz i kontrolujesz ten strumień, jak to wylatuje, jak to... Kurwa, jak to działa? Tak! To tak to, czyli to tak działa. Wiecie, co usłyszałam? <laughs> Opowiadała któregoś razu taka starsza kobiecinka, że ona i jej koleżanki robiły sobie takie zawody właśnie z, chłopa- z chłopakami, kto najdalej sika. No i wiadomo, faceci mieli łatwo, no bo mieli trąbkę. Jak się złapało za trąbkę, to to oni sikali i można było tam kilometry do przodu lać. Ale za to baby się wycwaniły, że też potrafiły tak tam po- pogrzebać i po- połapać wszystko, żeby było dobrze. I tak kurde łapały to, że potrafiły sikać nawet dalej niż faceci. Nie trzeba mieć trąbki, żeby tak to złapać, żeby ponoć sikać dalej nawet niż facet. Normalnie też kobieta na stojąco, żeby to skontrolować. Ja akurat w tym momencie wiem i jestem bardzo ciekawa, jak zaczęła się ta rozmowa. Zaczęła się rozmowa od pocałunku Posejdona i zapytaniem, czy ktoś ma toaletę z półką, czy bez półki. Lilka jak się w ogóle przyczaiła, nie? Oho, matka znowu o czymś pierdoli. No, sp- spotkałam się też z czymś takim właśnie, że jeżeli faceci sikają, to nie muszą myć rąk, dlatego że jak trzymają się za siurka, no to wtedy można po prostu tak potrząsnąć i ten mocz spada i nie ma problemu. I przecież no po co? No nic się złego nie stało, no nikt niczego nie dotknął. Moczu na rękach nie ma. Ale z drugiej strony, czy siur był umyty? Chyba każdy z nas zna chociaż jakąś jedną osobę, albo poznał jedną osobę w swoim życiu, która nie myje rąk po korzystaniu na przykład z toalety. Albo, to, o, to jest coś, co ja zauważam bardzo często u facetów. Ja to zauważam często, kiedy faceci są na plaży. Są wakacje, ciepło, sielanka, woda, mm, piękny klimat. I w tym momencie widzicie, jak typy wrzucają sobie na przykład jakby ręce w majtki, żeby sobie siura poprawić, nie? A później na przykład przychodzi ci taki i dzień dobry. No ja wiem, że źle się chodzi, jak się obciera, obstawia, bo to w sumie chyba dużo facetów to robi, ale jakby chodzi mi o sam fakt, że jakby no no robisz to brudnymi łapami. Tak i, dla, i takim osobom się już ręki nie podaje. Nie, w ogóle nie warto podawać ludziom ręki. Lepiej tak siema, <laughs> albo się tak ukłonić delikatnie. Ja sobie przed na przykład cycki poprawiam. Znaczy co? Znaczy no tak, no cycki też się poprawia. Tylko że jakby sutami nie sikasz. <laughs> Może tak. Jak to nie? A mleko? Na co? Dajesz mleko całe życie? No nie. Ja robię taki śmieszny rozkrok i jazda. <laughs> Eee, makarena! <laughs> Zajebiste. Dobra, to, to już czu- czuję się doedukowana bardziej niż pięć minut temu. Jakby poprawiając stanik, może jakaś nauka dla facetów, żeby poprawnie poprawić stanik, tu ciągniesz Żeby sobie ułożyć biust w misce. W sensie od stanika. Nie w misce takiej po prostu, no bo kurwa, kto normalny nosi miskę na cyckach, nie? Miska? No, no wiesz, no bierzesz taką jak od ciasta i... <laughs> Nie no dobra, no nie tak to działa, ale wiadomo o co chodzi. W sensie, w ogóle dlaczego stanik nazywa się stanik? W sensie, skąd się wzięło, że to jest stanik? Dlaczego skarpetka nazywa się skarpetka, kiedy rękawiczka jest na rękę, a skarpetka jest kurwa na co? Stanik to wyraz rodziny e, utworzony od rzeczownika stan w znaczeniu... O tak, czekaj, był to wyraz taki e, wieloznaczny. Najpierw oznaczał część sukni od ramion do pasa, później kibiś, następnie gorsecik i wreszcie biustonosz. Jeśli człowiek w ogóle może nauczyć dzięki temu... A widzisz? Ja wiem, ja po prostu stawiam bardzo głupie pytania w życiu. A, bo podnosi stan piersi. Stanik. Ale przyznam, że nie dotarłabym do tego. Kto powiedział, że nie mamy od, czekaj, odpowiedniego od, odpowiednika stanika? Pokaż! Zabawny ocieplacz, kogucik, śmieszny prezent dla niego, mężczyzny chłopak, gwiazdka Mikołajki, choinka. Ej, wygląda zajebiście! Neri, możesz chłopom teraz szydełkować na wymiar. O matka, a potem zacznie się, nie? O, szydełkuje pani e, ochraniacze na siury. Ile centymetrów wariacie? <laughs> A potem się okaże, że będzie niewygodne, bo ktoś skłamie, nie? Faceci powinni mieć taki jakiś, yy, tak jak my mamy biustonosz, to wy powinniście mieć, nie wiem, jajecznik. <laughs> I ten jajecznik byłby z takimi otworkami, żebyście w lato nie musieli odklejać sobie jajka od uda. Ej, generalnie zbyt luźna bielizna może też prowadzić do poważnego skrętu jąder, który jest w ekstremalnych przypadkach kończy się amputacją. Taki jajconosz może uratować komuś życie. No właśnie, dlatego to powinno tak działać. To jajecznik to jest jajecznica inaczej? Nie, dobra, to jednak głupio, to nie, to, to nie może się nazywać jajecznik, bo jajecznicę robi się z tłuczonych jajek. Nie do końca jakby da się złamać pindola, bo on nie ma kości. Da się zwichnąć? W sensie chodzi o, naciągnąć, chodzi o kość. Któregoś razu czytała wam, jak wygląda przebieg jakby naciągnięcia i zerwania mięśnia siura. W sensie jakby tego czegoś. Ale dużo panów wyciszyło wtedy streama, więc stwierdziłam, że to nie ma sensu. No bo jak masz reklamówkę, a w środku masz kulki i na przykład idziesz i gdzieś ci się tak podwinie nie, nie, tak, tak niewyraźnie, to ci się tak zakręca reklamówka, a potem trzeba ją tak w drugą stronę. No i masz wtedy skręt jądra. My dużo dyskutujemy na takie tematy, bo to jest ważne. A masz pindola? Może być, że nawet i większy niż twój.
Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, serduszko w komentarzu i pierdyknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmików. A po więcej materiałów zapraszam na Twitcha, gdzie streamujemy codziennie od dwunastej do wieczora, na TikToka z najgłupszymi akcjami ze streamów, Instagrama i Twittera z nowymi foteczkami, przemyśleniami, nowinkami, na Patronite'a, jeśli chcecie wesprzeć content oraz na Discorda do spędzenia czasu wspólnie z całym community. Wszystkie linki znajdziecie na dole w opisie, a my widzimy się już niedługo na czatku i w komentarzach. Miłego dnia, kochani. Bye bye!